No halo, nagrywa się to już? Czekaj, nie wiem, czy to się nagrywa.
Jezu, już myślałam, że tu jakiś...
A, nagrywa się to już. <laughs> Ale nie bekaj mi, proszę.
Co? <laughs> Dobra.
Tylko o to cię błagam.
Oh my God.
Proszę, o to cię tylko błagam, żebyś mi tego nie robiła.
Ale co ty już nagrywasz?
Tak.
No to hejo.
No to hejo. No to hejo. Czekamy tylko na ciebie.
No ale powiedziałaś hej YouTube. <laughs>
No to ja mogę powiedzieć, ja mogę tylko powiedzieć hej, a ty możesz powiedzieć hej YouTube, a może mogłabyś się skuć?
Hej YouTube.
Głośniej nie możesz.
Hej YouTube!
Dobra, tu się skuwamy.
Ała, uszy mnie pieką.
Ja się tu <laughs> Fuck you.
<laughs> Oh my God.
Tu się skuj, bo tego nie zrobisz.
A pitolem.
Dobra.
No niby jak mam to zrobić?
Tak. Patrz. Nie, postaw sobie tam
Piję.
ten czerwony, raczej jaki czerwony. Postaw sobie ten niebieski i zaraz lecisz.
Oxbox. Ale co ten niebieski?
No portal.
A, dobra.
No, na siebie miałaś postawić.
Wiem, głupia jestem.
No.
O, tup to i a, tup to i a, możecie zapraszać.
Ale to jest NutMice, przeróbka Transformice.
No, no lecisz balonem.
<laughs>
Ja też lecę.
A ty nie lecisz? Nie widzę.
Poczekaj, spokojnie. Lecę, widzisz? Ej, cała moja klawiatura jest od tej Pepsi ten. <laughs> No ej, no co ty robisz?
<laughs>
Ale ty jesteś pojebana.
Ty też. Twoja myszka też jest pojebana.
A ty jesteś słodziutka, kochanie twoje. <laughs>
<laughs> Kochanie twoje? Gdzie ty jesteś?
Kochanie moje. No właśnie nie wiem.
<laughs>
<laughs>
Ale...
A, tam.
<laughs>
<laughs> Jestem. Ehem. Ehem, ehem. Tam jest coś?
Nie wiem, gdzie jest ten serek. Tam nie wiem, bo tam nie widzę.
Ugh. Tam się nie da skoczyć, może w tym obrazku jest.
Może... Właśnie patrzę, no nie ma.
Ej, nie, kujemy się. Ui. Kujemy się?
Czekaj, bo tu coś wyżej, ale nie umiem tam wskoczyć.
Serio? No ja już się chyba skułam.
<laughs> Ja się nie skułam.
Ej, ja nie wiem, ej, ten...
Ja nadal nie mam serka. No cholera.
<laughs> Co tam dalej? Ej, no.
<laughs>
Co tam jest?
Ej.
Ej, tego się nie da przejść.
A tu jest. Ale tego nie ma tutaj nic. A może tam u góry, gdzie ja byłam?
I chodźmy tam na górę, może tam na górze jest coś.
Właśnie też się na to patrzę właśnie.
Nie ma.
Nie ma nic? Skacz tam, kurde.
Dalej. <laughs> Się boję, że ja spadnę.
Ciołkuję. Serio? Przecież tam jest ściana.
Tak.
Tam nic nie ma.
Jest! Coś na pewno.
Skuła się?
Nie!
No.
Jak ja to przeskoczę tą ścianę.
Wow! Ej, no nie, no jeszcze parę sekund nam zostało.
Mam serek! <laughs> Tak.
Serio? Ej, jak?
Chodź tam. Biegnij cały czas. Tak biegłam cały czas, tak biegłam, tak nie patrz.
No ale gdzie jest teraz norka?
No tam, nie wiem, dole, tam na dole gdzieś jest. <laughs> Gdzieś tam serek jest. Nie idę poszukać norki.
Nie wiem, czy ja mam ten serek, czy nie mam. Teraz wrócę. No nie ma tego serka, Jezu.
Poczekaj, ja poszukam norki.
Tam jest ściana. Może tam u góry muszę skakać. O, jest! <laughs> Wow!
Czekaj, nie idź.
Dobra, ja sobie na Movie Star Planet coś zobaczę.
Co się stało?
<gasps> Została VIP-em, ja też chcę.
Kto?
O. Jakaś Natalia Małpa WP.
No fuck you.
<laughs> Jej!
Hum. Hum.
Ui! Aha, ja mam ogon.
Peace.
Boże, jaki ogon skrzydła.
O Boże. Daj mi balona.
Dobra, chcesz balona?
No, dawaj balona. Hopsa, hopsa, tralala. Mała myszka skacze sobie. Dobra, to się akurat nie zrymowało, sorry.
Mała myszka. Myszka.
Ja.
Szczurze ty jeden, ty szczurze ty jeden, ty szczurze. O!
Czemu tyle balonów puściłaś?
No bo żebyś ty się nie utknęła.
Serio? To nagrywamy.
Gigi gaga. Gigi gaga. Ej, oni mnie słyszą?
Serio? No.
O wow.
Oni słyszą cię lepiej niż mnie. <laughs>
Serio? O kurde! Ja nie chciałam tego zrobić. Przepraszam, musiałam. Ja chcę ci balona dać, ale nie daję.
Serio, skułaś się w takim ważnym momencie.
Mhm.
O fuck.
Napiszę tej Natalii.
Jasne! <laughs> Jaka reakcja. Chodź szybko, bo jest łatwe. Szybciutko.
Chcę pozdrowić. Mogę kogoś pozdrowić?
No zdrów, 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 pan.
<clears throat> Skułam się.
Fuck. Nie.
To może Julcię Nowakowską, czyli z kanału Apple Gold, tak?
Fuck. No.
Tak, Apple Gold mam. I ciebie. <laughs>
<laughs> Ja też ciebie, Julcie, pozdrawiam.
Tak.
Jeszcze Pikacza pozdrawiam.
Tak, Pikachu, Pikachu jest taki fajny. <laughs>
No.
Ale nie chce nam pokazać się i no, ważne.
Nie chcę nam nic mówić.
<gasps> O, dawać ci balona?
No.
No chodź tu bliżej do mnie, albo nie, ja do ciebie podejdę.
O ja pierdzielę.
<coughs> Kurde. Olel.
No, udało ci się.
Przyczepię sobie do dupki. <laughs> Ej no! Ale ty jesteś chamska.
No!
No, a ile już my nagrywamy?
Nie, poczekaj, przed chwilą sprawdzam 4 minuty. Dopiero.
<laughs> Dopiero.
No. Ja żrem te płatki.
Uhu! Właśnie pytałaś się Michała? Czy jeszcze nie? Czy jutro się spytasz?
Nie, wolę się jutro spytać.
No.
Co ja zrobiłam, cholera?
A jutro też oszyt. Ja też nie wiem, co ja zrobiłam.
Tu.
A.
Fuck. Boże, leci tak jak ja. Ach!
No ale ja nie umiem się nigdy od tego odbić, rozumiesz to?
Patrzaj na to, patrzaj na mnie.
No czekaj, jadę na razie.
Rób tak jak ja, rób to co ja.
Na razie jadę.
Ja ci i tak wyprzedzę.
To wysoko skoczyłaś bardzo.
Rozpaliłam.
Mogę ci udostępnić ekran?
Jo.
Udostępniam ci ekran.
Kurde. Chodź, wiem jakim sposobem zbierzesz to. Kto pisze? Oliwia, fa. Właściwie myszka mi przestała działać.
I love you, Jezabrowski. Coś ty pisała?
Lol ci napisałam.
A, kurde.
Fuck, nie chwyciłam.
Ej, co ty mi dałaś? <gasps> Balona!
<laughs> Ja sobie przypinam balon.
Ej, daj mi też... Co ty masz już serek?
Bo ja Nie, jestem cała żółta po prostu. Ja serek mam. Joj.
<laughs> Mord.
Nie, to ci tutaj nie działa tak.
No, ale ja nie mówię o tym morcie, kobieto.
Fuck.
Ja nie mówię o tym morcie. Właśnie też ja chcę, ja też chcę tak. Daj mi balona.
No czekaj, ja to próbuję.
Też chcę tak. O, jak fajnie.
<laughs> Udało się, mam serek.
A ja też chcę tak.
To chodź tu.
Dawaj balona.
Stój tu.
Balona do dupy przypij. <laughs> Nie no, przestaję ci udostępniać, bo ty jesteś B. Ej no! Na serio, przy samym końcu.
Zdobyłam serek.
O, cukierki, ale fajnie. <laughs> O lol.
Wlatuję do dziury.
Ej, tam jest dziurka. Ej, czyli czekaj.
<laughs> Nie. Nie, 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 ja to... Poczekaj chwilę.
Czekaj, tepnę cię, człowieku.
Poczekaj, nie musisz mi tepać, widzisz? Uważaj, bo bębelki lecą. <laughs>
Oh my god. Tyś ty to widziała? Czyś ty to widziała?
Tak, dlatego się z ciebie ryję.
Shit. Haha, będę pierwsza. Znaczy, będę ogólnie, nie? Jeżeli Jej!
<laughs>
O nie, ja tego nie lubię zbytnio.
Czemu? To jest proste.
A ty? Ej, ale pomóż mi w tym. A! A ja? Ale ty jesteś mądra.
Widzisz?
O shit, to się...
Hung! Hung!
Nie!
Hung!
Nie!
Hung, hung, hung.
<laughs> Kungu, kungu.
Hung, hung, hung.
Ała, moje uszy mnie pieko.
Kurde, aż mi ekran przeskoczył. Przeskoczył mi ekran aż z wrażenia. Nie wiem, czy to mam zrobić.
Bekać mi się chce. <laughs> Kungu, kungu, hu, hu, ha, ha. Jestem bardzo zła. Jestem bardzo zła. Jestem bardzo zła, zła, zła dziewczyna.
<laughs>
<laughs> No już?
Już musiałam tam postawić to, elo. Nie. Tak.
Miko, kuku, kaka, kuku, kaka.
Tak! Co to jest?
Ała!
Boże.
Aż mnie brzuch zabolał.
<laughs> Serio?
Ja się cieszę, że z tobą gadam.
Serio?
Ja miałam już plan, żeby włączyć ten głupi mikrofon, ale nie wiedziałam jak. Bałam się wejść do takiej dziury, tam są pająki. Ja nie lubię pająków.
No wskakuj. Jeszcze teraz nie trafisz, no nie? Lol.
<clears throat> Jakbym do tego nie trafiła, to bym nie wiem, co zrobiła.
Uważaj, bo się tu prędzej skujesz, niż coś tam zrobisz. Mówiłam.
Shit. Nie, ja tego nie lubię. Ja lubię to z czekoladą takie, że... No dobra, nieważne.
<laughs> Z czekoladą. <laughs> Ach, ciekawe z jaką czekoladą lubisz to.
<laughs> Meniamy, meniamy.
<laughs> O ja pierdzielę, ty to widziała.
Czekaj, bo może to mnie napisała.
Kto?
No dobrze. Nie.
Je, weszłam. Twój ulubiony poziom.
Jaki? A to też jest mój... Ej, zacięło, lagi mam.
Już nie widzę.
To też jest mój ulubiony. Ja to po prostu uwielbiam. To jest jeden z najlepszych. Każdy... Ja to raz nie przeszłam, ty to rozumiesz?
<laughs> Serio?
No, spadłam do tej dziury.
O, Aż znowu może katar mam zaczęłam mieć.
Ja też mam katar i kaszel straszny, normalnie. Nie uuu, ja z nim. Sraka taka ta, taka taka ta, taka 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 dupa. Jezu, jak wy to wszystko robicie? <gasps>
<laughs>
To słyszałaś? <laughs> Nie, ja się kuję, ja tego nie potrafię. Sorry, musiałam.
Też nie umiem tego.
Oh my god.
Oh yeah.
Co, my jesteśmy w ziemi? Ej, ty jesteś w ziemi.
Ty też jesteś w ziemi, więc nie ma tu żadnego problemu wielkiego.
Ja nie jestem w ziemi, jestem na ziemi.
A przed chwilą byłaś w ziemi.
Czekaj, muszę się tepnąć tu. O lel.
Ludzie.
<coughs> Olci, Olci.
Goat Simulator. Fuck you. Serio.
Fuck, bitch.
Serio, ludzie.
Serio, serio. Aha, aha.
<laughs> To się kręci, lol.
Ej, beka ci się.
No ja! Tego się nie da przyczepić. Oliwia, zrób coś.
Dajcie grafka, please, nie, nie dam grafka. Nie, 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 nie dam grafka, nie dam grafka, nie dam grafka. I love you, Jaś. I love you. Kto kocha Jasia, niech pisze pod...
Niech lajkuje.
<laughs> Niech lajkuje. Jedabrowski, Rządzi. I Rezi też.
Dziękuję.
Próbuję się tam dostać, ale nie dostać się.
No the fuck?
Mam skrzydełka, patrz jak latam pięknie. Sru. Ej.
<laughs> Poczekaj, to sobie buduję. Nie, dobra, mamy za mało czasu.
Sru. Ej, nie chce mi się tego robić szczerze. To jest, znaczy...
Dobra.
To tego się nie da przyjść!
Jestem, patrzaj.
Bonieczko, bonieczko, bonieczko.
Jest BD.
Gdzie będziesz? O! O! Nie, ja się kuję, ja się na to nie godzę.
Nie kuj się, czekaj chwilę. Nie! Ach, jo. <gasps> Jo pierdziu.
Go! Masz parę sekund.
3, 2, ja uda się. O!
Jej!
<laughs>
Ej, ja miałam już iść w tamtą stronę.
Boże, kurwa.
Boże, <laughs> czegoś ty tam wpadła.
Ja idę do swojej norki, będę szła.
Ale jak? A, dobra, ja już wiem jak, ja już wiem jak.
Tylko że są kolory.
No ja też miałam to zrobić, wiesz?
Lecę.
Ej, wiesz, że nie musisz dawać tylko B? Możesz różne dawać, możesz dać wszystkie litery.
A jestem bardziej dobrze przyzwyczajona.
Nie musisz B.
Jestem pierwsza.
Bo ja kiedyś niechcący ten na V dałam i też było. I też próbowałam na inne i też było.
Serio? Ojeju.
Oh my god.
Ojeju.
<laughs> Coś ty zrobiła?
<laughs>
Shit, tu mogę. Fuck.
O, nie pierdolnęło mnie. <laughs> Sorry, wytniesz to?
Ale nie ma domku.
Ej, no.
<laughs>
<laughs> Ej, <laughs> ty to widziałaś? Był domek.
To był płaczę zaraz.
<laughs>
O, to jest Pikachu.
Tego się nie da przejść.
Po prostu utknęłam.
Wiesz co?
No to poczekaj, przyciągnie się tu do mnie.
No jak?
O ja pierdzielę, nie sięgnę.
Nie sięgnę. Co ty zrobiłaś? Wiesz...
<laughs>
Ej, ile my jeszcze nagrywamy?
Nie wiem, ale to jest genialne.
Zobacz to, Jezu. Nie.
Serio?
<coughs> Zobacz. Ja się napiję Pepsi.
Ale nie bekaj, proszę nie!
Nie, zacięłam się. Dupa, nie, ja się kuję. Nie, ja nie daję rady.
Dupa Jasia?
O, Nikola, Nikola.
Wiesz, że mogłyśmy przez twarz przelecieć?
Co?
Tak!
Co? Ej, masz parę sekund. Ej, ile... O, zobacz, ile my nagrywamy.
Czekaj.
Oh my God.
Kurde, ktoś do mnie napisał. A to ty.
<laughs>
<laughs>
Ała, uszy mnie bolą od tych słuchawek.
17 sekund nagrywamy.
Jak 17? Ta, 17 sekund chciałam.
<laughs> 17 minut, sorry.